Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Oto weszliśmy w ten czas roku, który możemy nazwać z pewnością najbardziej magicznym, a przynajmniej takim, który odczuwamy jako magiczny, mistyczny, nawet niekiedy bardzo dziwny i tajemniczy. Oto przysuwamy się coraz mocniej do Królestwa Ryb. I gdy księżyc wzejdzie w nowy, dokładnie w tym domu, dowiemy się sami od siebie, co tak naprawdę integrujemy z dniem bieżącym w tak zwane pojęcie swojej własnej, osobistej rzeczywistości. Ta energia właściwie klaruje się już teraz. Coś zostaje za nami, jakieś rozdziały raz na zawsze zamykamy, chociaż oczywiście nie wyrzucamy ich z książki, która nosi nasze imię i nazwisko. Nadal tam są, aczkolwiek nie musimy spędzać w nich już więcej czasu. No i jest to czas takiego osobistego przegęszczenia się pomiędzy tym, co pasowało do naszych dawnych wersji, do naszych dawnych form, a tym, co tak naprawdę jest żywe dzisiaj i co chcemy kontynuować w przyszłości. To jest również czas nagłych objawień, takiego przecierania się szlaków pomiędzy jawą i snem. I jeżeli tutaj na tych trajektoriach odbierasz istotne dla siebie wiadomości, to przygotuj się na niesamowity, taki głęboko wizyjny tydzień. To jest też czas, gdy mogą dosięgnąć Cię, uwaga, Twoje własne wizje z przeszłości, nie po to, żeby Cię nękać, ale po to, żebyś jeszcze raz, spoglądając na tę wizję, podjął decyzję. Tym razem decyzja musi dotyczyć tego, czy Ty zamierzasz to zaprosić w swoją rzeczywistość, czy po prostu to wygonić. Masz tylko dwa słowa do powiedzenia. Albo tak, albo nie. No i właśnie potęga tych dwóch słów będzie w tym czasie, można powiedzieć, nieoceniona. Właściwie na progu ery Wodnika uczymy się jeszcze raz, ponownie, takich podstawowych narzędzi. Uczymy się głosu i w tym głosie zatwierdzeń i zaprzeczeń. Także całą naukę świata, która idzie do Ciebie, całą informację, która idzie do Ciebie, Ty traktuj jako żywą, plastyczną informację, którą możesz albo zatwierdzić, bo wtedy wołasz to do rzeczywistości, jest to dla Ciebie ok, chcesz tego w jakiś sposób więcej, no albo oczywiście możesz to wykluczyć, wygonić, nadać na to kraniec, koniec i śmierć. Pamiętaj, że masz do dyspozycji dwie różdżki. Jedna zaprasza i wrzuca w przód w swoją rzeczywistość jakieś dane zjawisko, a jedna wyrzuca, wyklucza lub też po prostu całą energię danego zjawiska swojego życia eliminuje. Wszystko, co pojawia się w Twojej rzeczywistości, nie jest tylko okolicznością, takim kontekstem, żeby Ci stworzyć scenografię, jest żywym pytaniem. Ty możesz na to zareagować pozytywnie albo negatywnie. Możesz to uznać za własne, za swoje, za domowe, albo to odrzucić, postawić to poza granicami swojego świata, poza swoim własnym osobistym horyzontem zdarzeń. Ten czas to czas wyborów, ale uwaga, już nie są to wybory intelektualne. Są to wybory emocjonalne, są to wybory takie, jakie podejmujemy w znaku ryb, w domu raka, takie, które podejmujemy w momencie, kiedy kierujemy się już nie tylko swoją logiką, ale przede wszystkim swoim sercem. To czas oczywiście podsumowań, czas również, w którym to dusza zdaje sobie sprawę, czy realizuje się na ziemi w sposób, który zakładała sobie, w sposób, który odbiera na poziomie światła jako sukces, czy też należy te ścieżki w jakiś sposób skorygować, poprawić, zmienić, no bądź po prostu kompletnie pójść inną drogą. Ten czas daje takie możliwości. Uwaga, należy być totalnie, totalnie uważnym. Wszechświat właściwie daje Ci taką szansę, daje Ci taką full contact komunikację i w tej komunikacji Ty sobie możesz zdać sprawę z rzeczy, o które w Tobie chodzi, z rzeczy, które w Tobie się pojawiają, które w Tobie są żywe i które do tej pory były jakoś zablokowane. Masz taki świetny dostęp w tej chwili do całego pokładu swoich wiadomości wewnętrznych, które dotyczą Twojego autowizerunku. Czyli patrząc w lustro, czy widzisz to, co chcesz tam zobaczyć? Czy jesteś sukcesem siebie? Jaki jest stosunek Twój osobisty do Ciebie? Ten czas będzie takie rzeczy dość oczywiście brutalnie, można powiedzieć, wyjaśniał. Ale uwaga, to jest pierwszy podstawowy punkt wyjścia do pracy z takimi wartościami. Potrzebujemy wiedzieć, co nam właściwie jest w jakiś sposób pilne do skupienia się na tym, a co możemy sobie na tę chwilę, załóżmy, odpuścić. Bardzo ważne, bo ten czas klaruje priorytety. Ten czas daje nam szansę zauważenia, co było wcześniej schowane, co było wcześniej na przykład odsunięte przez jakieś kłamstwo osób trzecich, co było wcześniej w jakiś sposób zafałszowane, jeśli chodzi o nasze możliwości postrzegania. Można porównać ten moment do zdejmowania masek w Scooby-Doo i uwaga, nie tylko tych, które dotyczą innych osób, no ale oczywiście także siebie. Jeżeli mamy jakąś wizję siebie i ona jest surrealistyczna, to albo ją sobie odpuścimy, albo sobie zdamy sprawę, czego nam brakuje, by faktycznie tę wizję osiągnąć. No i albo podejmiemy taki kierunek, taką pracę, albo po prostu nie. No to są te tak zwane rozdroża. I uwaga, niezależnie od tego, W jakim stylu żyjesz, w jakim stanie porozumienia jesteś ze sobą, na jakim etapie jesteś z myśleniem o swoich sukcesach, to to się stanie. To jest wpisane w kalendarze świata jako przewartościowanie. Tak więc, uwaga, następuje od momentu, gdy to słyszysz przez następne 7 dni, a tak na serio, od 25 lutego przez następne 7 dni, a więc w całą wieczność świata. Gdy przechodzą przez niebo tranzyty planetarne, gdy przechodzi przez nas jakaś określona, powiedzmy, pogoda planetarna, gdy możemy to przewidzieć albo nie w prognozie pogody ducha, mamy do czynienia z procesem, który oczywiście coś uruchamia, coś powoduje, ale uwaga, sam sobie ten proces, on jest. To są jakieś sterowniki kosmiczne, które faktycznie powodują zmiany chociażby w molekułach metali, które albo tego dnia się ruszają szybciej, albo wolniej, w zależności od tego, jakiego rodzaju jest ta informacja kosmiczna wysłana. I teraz uwaga, jest to bardzo istotne, bo Słońce wykazuje maksymalną swoją aktywność, właściwie na tyle szaloną, że nie śniło się to naszym filozofom, waszym też zapewne nie, jeżeli macie prywatnych. I jest to na pewno proces, który przykuwa uwagę, ale niedostateczną. Bo oczywiście nawet w tej chwili, przez następne 7 dni, znajdować będziemy się we wpływie jednej z największych burz solarnych. Wiadomo, że są to burze, które powodują wpływ magnetyczny i w związku z tym na przykład połączenia radiowe na Pacyfiku jeszcze do dzisiejszego poranka nie działały. I mamy do czynienia na Ziemi z taką, powiedzmy, falą mocy słonecznej, która się przelewa przez kontynenty. I uwaga, tu chodzi o to, że wszyscy jesteśmy w zasięgu tego wpływu, że tak naprawdę niezależnie od tego, czy się schowamy w domu, czy będziemy siedzieć w piwnicach, czy wyjdziemy na piknik, to po prostu to są bardzo, bardzo istotne energie. One aktywują nasze DNA, one, można powiedzieć wprost, przenikają przez ściany, więc to nie jest tak, że człowiek, będąc na ziemi, jest w stanie się jakoś przed tym schować. Mało tego, te wszystkie przeszkadzajki, które celowo jako jakąś interferencję zaburzeniową starają się wprowadzić pomiędzy człowieka a niebo, czyli te wszystkie fale w powietrzu, które no, miały udawać Wi-Fi, ale wiadomo już, że nie mają nic wspólnego z internetem, czy też na przykład chemtrails, no, takiego rodzaju wpływy, influencje nie mają znaczenia dla tej fali słonecznej, bo tutaj nie chodzi o informacje w częstotliwościach, które da się mierzyć w hercach, tu bardziej chodzi o luksy i tu bardziej chodzi nawet o częstotliwość tego, z jaką to światło do nas dociera. I o bardzo, bardzo szczególne zmiany w tej sekwencji, bo ta zmiana, jak wiadomo, powoduje również pewne zmiany w naszych komórkach. Dosłownie to jest ten czas przebudzenia i to jest ten czas, gdy aktywują się nasze świetliste wartości w komórkach. Nasze ciała sobie przypominają, że tak naprawdę to mają pewne magiczne właściwości. I uwaga, tu nie chodzi o żadną wdzięczność tym razem, ale nie dowiedzielibyśmy się tego, gdyby cały gatunek nie został aż tak zaatakowany. Więc uwaga, jesteśmy w kulminacyjnej fazie tego starcia, gdzie po prostu ludzki gatunek został do tego stopnia przez warunki zewnętrzne w jakiś sposób nacelowany, namierzony, zaatakowany, że potrzebuje, broniąc się, znaleźć te swoje magiczne właściwości, tą swoją pierwotną, oryginalną moc i magię i to się po prostu dzieje. I tą masą krytyczną tego zła, które człowiekowi uczyniono, właściwie przebudzono największą kontrsiłę, która w człowieku jest, czyli tę boskość. I w momencie nawet, jeżeli jakieś zaburzenia, czy to za pomocą fali, czy substancji w jedzeniu, czy jakiegoś rodzaju promieniowania, jeżeli to jest jakimś, powiedzmy, takim bodźcem, który miał tego człowieka otępić, który miał go w jakiś sposób zrzucić ze ścieżki, czy też coś uniemożliwić, to to już za chwilę nie będzie miało znaczenia, bo człowiek się sam ponadto przebuduje. Tylko uwaga, nie stanie się to, jak człowiek będzie tego unikał. Faktycznie istotna jest ta ekspozycja na słońce, choć oczywiście w budynku się przed tym nie schowamy, ale jednak wychodząc na zewnątrz mamy większą szansę na to, że to stanie się szybciej. No wiadomo, że tak jak rośliny reagują na światło słoneczne, tak nasze komórki też reagują. Ładują się wręcz elektromagnetycznie od tego, co słońce daje. Przypominam, księżyc jako lusterko do tego słońca, jako tafla wody, w której się słońce przegląda co noc i w związku z tym zna swoje oblicze, wie jak wygląda. No więc ten księżyc, ta sytuacja kosmiczna, ona, uwaga, powoduje wodą. A więc jest odpowiedzialna za nasze pływy, za to, jak się czują organizmy, za to, czy czujecie przypływ euforii, czy czujecie senność, czy czujecie jakiegoś rodzaju podekscytowanie, czy czujecie motywację.
To są bardzo istotne zakresy. I teraz oczywiście Księżyc ma na to wpływ niebagatelny, właściwie można powiedzieć całkowity. I skoro już wiemy, że Księżyc jest lustrem do Słońca, to teraz Scooby-Doo, skup się, prosta zagadka. Jeżeli Słońce w taki sposób fluktuuje, wyrzuca świetlistą plazmę w kierunku Układu Słonecznego, to będzie to widać w kosmicznym lustrze, czy nie? No właśnie. A więc skoro będzie to widać, skoro będzie również i ten wpływ, ta anomalia, będzie to zaznaczone, to możemy spodziewać się sensacji na poziomie własnej wody, czyli na poziomie własnej emocjonalności, na poziomie stanu organizmu, na poziomie po prostu autoregeneracji i autoodporności. Można powiedzieć, że ci wszyscy, którzy próbowali rządzić światem na brzydko, spóźnili się, bo to miało im się udać przed tym dniem, przed 25 lutego. Oni mieli takie plany. Do tego czasu, do tych tranzytów planet jeszcze w jakiś sposób, można powiedzieć, mieliby takie szanse. Tymczasem je stracili i kompletnie można teraz już ogłosić, życie odbudowuje się na zgliszczach tych pomysłów, które to jeszcze całkiem niedawno wprowadzali i byli tak bardzo gotowi wprowadzić. Otóż okaże się, że na tej planecie to przede wszystkim, już pomijając wszelkie kłótnie gatunkowe, na tej planecie w domu jest życie. I ten, kto pracuje ku życiu, pracuje ku wartościom bazowym, domowym i podstawowym tej planety. Kto pracuje przeciwko, pracuje samobójczo, jest to logiczne. Więc ta cała informacja tych ludzi, to wszystko, co zasiewali przeciwko ludzkości, a dla swojego zysku albo dla jakichś paktów, które sobie zawarli w dawnych czasach z ciemnymi siłami. Ci ludzie teraz dowiedzą się, do jakiego stopnia przegrali. Ich agendy zostaną objawione. Ich wszelkiego rodzaju fantazje żądzy zostaną wręcz obśmiane na forum publicznym. Te ich wszystkie marzenia o wielkości. Przecież to jest banda kujonów, która chodziła z tymi, no można powiedzieć, inhalatorami do szkoły, bo bez nich to nie, bo ja tu się nie zaśmiewam z nikogo, ale to nie są ludzie, którzy mają jakiekolwiek predyspozycje, licząc charyzmę, licząc ogładę towarzyską, nie wspominając o dyplomacji, do rządzenia światem. To są po prostu, no szczerze mówiąc, pachołki, które musiały sobie stworzyć taki mechanizm, taką machinę, żeby w niej usiąść jak taka mrówka, która kieruje czymś większym. W swojej oryginalnej formie z całą pewnością niczego ani nikogo by nigdzie nie poprowadzili. No więc to są tricksterzy, to są oszuści, więc to wszystko na naszych oczach zostanie objawione, upadnie. Mało tego, ludzki umysł, nawet powiedzmy umysł kolektywny, rozwija się coraz szybciej, w geometrycznym tempie. Słyszeliście o tym dawnym eksperymencie, w wyniku którego małpy nauczyły się myć kokosy na jednej wyspie i chociaż nie miały Twittera, nie miały Instagrama, ani nawet maila, na drugiej wyspie nauczyły się tego w zastraszająco krótkim czasie. Informacja przeniosła się po wodzie, przeniosła się po gatunku. No i teraz oczywiście ewolucja przyspiesza. My w tej chwili mamy już do czynienia z czymś takim, że większość z nas ma jakieś pojęcie o popularnych tematach, chociaż nie wie skąd je ma. Nie są to opinie innych ludzi, jest to bardziej jakaś prywatna, własna reakcja na dany temat, na reakcję danego tematu, ale ona jest. I teraz chodzi o to, że osoby, które sobie pozwalają już rozumieć, czym jest samowiedza, pozwalają sobie wejść w stan teta, w którym są w stanie odcedzić, co jest prawdziwe, a co nie. Takie osoby mają teraz w tym czasie ogromną łatwość gimnastykowania tego talentu, bo stanie się on w wyniku ich gimnastyki normą. I to uwaga, już za 2 lata. Słyszeliście zapewne o tych wszystkich przepowieściach Nostradamusa i nie tylko, które mówiły o tym, że ludzie będą widzieli się na odległość, będą po prostu wyświetlali się sobie w głowie zupełnie na zasadzie telepatycznej. I oczywiście telefony komórkowe czy też hologramy pokrywają większość spośród tych przewidywań, ale jest jeszcze coś więcej. W tym czasie świata my się łączymy własnymi, prywatnymi takimi intranetami, taką siecią energii z tymi osobami, z którymi jest to dla nas ważne. To nie będzie wynikało z żadnego łączenia urządzeniem. To będzie coś takiego, co w 100% będzie naturalne dla każdego człowieka i po prostu uznamy sami osobiście, że nie potrzeba już w tym pośredników. Ten dar po prostu w człowieku w jakiś sposób ewoluuje. Czy będzie to przybierało formę bardziej zdalnego widzenia u niektórych osób, czy będzie to po prostu w 100% czysta forma takiego, no dosłownie telepatycznego postrzegania i wymiany słów czy komunikacji, po prostu to będzie. I to jest nowy standard. To jest coś, co ma człowieka w sposób naturalny przybliżyć ewolucyjnie do tej boskości, która w tym człowieku jest. Jest to oczywiście czas, z racji, że Królestwo Ryb jest takie kończące zodiak, posiadające wszystkie wnioski z całej ścieżki zodiaku, posiadające niesamowicie mistyczną energię, to tutaj pojawiają się takie ważne myślenia o wieczności, takie zrozumienie alchemiczne i podsumowania nawet tych rzeczy, z którymi wcześniej nie mogliśmy się zderzyć. Brakowało nam albo cierpliwości, albo ramu, albo po prostu jakości osobistej, by mieć substancję do pojęcia tego. No więc to jest czas, byśmy sobie zdali sprawę z tego, gdzie jesteśmy duchowo, jaki jest ten nasz poziom, nie oceniając się, nie porównując się do innych, po prostu zobaczyć swoją skuteczność w działaniu. Każdy ma swoją magię, każdy ma swoje własne parametry parapsychiczne, które wymagają co jedynie aktywacji. I ta aktywacja do nowiu w rybach z całą pewnością nastąpi. W rybach następuje wręcz, można powiedzieć, cała parada planet, chociaż tę nazwę astrologowie i fani astronomii używają do innych celów. Ja pokuszę się, żeby dosłownie tak to nazwać. Wręcz można powiedzieć, że wszystkie te wartości przeprowadziły się do rozmarzonego rybiego domu, żeby wszystko podsumować. Ważne będzie to, uwaga, dla większości z nas, że Saturn kończy takie męczenie nas i tego, co robił przez ostatnie 20 lat dosłownie, i przygotowuje się do wejścia w nowy cykl. I dosłownie już za 2 tygodnie poczujemy kompletnie inną energię, jeżeli chodzi o przeszłość, o karmę, o dawne doświadczenia, o nasze własne jakieś traumatyczne doświadczenia, założenia, więc będzie to bardzo, bardzo odświeżające. Jest taka ostatnia dawna struktura planetarna, która się rozłamuje, uwalnia coś, coś żegna na zawsze. Z całą pewnością będzie dużo takich rzeczy, ale daje czystość, jasność, pokazuje, gdzie podążyć, co można dalej zrobić. Jest to niesamowicie uwalniająca, piękna energia. Ta energia da Wam taką szczęśliwą, można powiedzieć, entuzjastyczną, bardzo subtelną wskazówkę. Ona mówi, żeby robić to, o czym się uśmiecha Wasze serce. Nie to, w co być może zainwestowaliście wiele lat czy wiele czasu, ale to, o czym Wy dzisiejsi, Wasze dzisiejsze emocje, uczucia, Wasze dzisiejsze życie po prostu, o czym się uśmiechacie. I tego Wam życzę i oczywiście pełnej odwagi do tego, ażebyście za tym podążyli i żebyście to osiągnęli, bo już czas. To jest właśnie ten tak zwany czas najwyższy. Dlatego nie zabieram Wam tego czasu więcej, a wręcz przeciwnie, mam nadzieję, że z tym opisem będziecie wiedzieli, co z tym czasem zrobić i że osiągniecie każdy sukces, z którego jesteście w stanie się ucieszyć. To jest właśnie ten moment, na który dusza czekała, by przeprowadzić Was z całym życiem już, nie tylko marzeniami czy wizją, przez drzwi do przyszłości, którą stworzyliście swoją własną wiarą. Czy w tej waszej wierze były nadzieje czy obawy?
To już zależy od Was. Uwaga, czas przyjąć konsekwencje swojego tworzenia, no i przede wszystkim ucieszyć się, bo ten świat, do którego idziesz, z pewnością jest lżejszy od tego, z którego wychodzisz, z pewnością jest jaśniejszy i ten czas Ci to pokaże. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. I oczywiście abracadabra do tego. <laughs> Oczywiście podwójnie.